Cześć, witajcie. Jesteśmy na jednej z moich budów. Chciałem Wam dzisiaj troszkę więcej powiedzieć na temat formalności, które są potrzebne i niezbędne do zgłoszenia rozpoczęcia budowy, czyli jakie formalności są nam niezbędne na początku naszej inwestycji. Tutaj oczywiście już mamy inwestycję zaawansowaną, wszystkie zgłoszenia są już porobione, mamy dziennik budowy podbity przez odpowiedni urząd, także tutaj jest budowa już w zaawansowanym stopniu. Natomiast co jest potrzebne na początku naszej budowy po uzyskaniu pozwolenia na budowę? Czyli uzyskujemy pozwolenie na budowę. Przeważnie dzieje się to w porozumieniu z projektantem. Przeważnie projektant dostaje od Was jako klientów pełnomocnictwo do reprezentowania w organie administracji. Uzyskuje za Was pozwolenie na budowę, dostajecie dokument i możecie startować z budową. I wtedy co potrzeba? Na początku musicie znaleźć kierownika budowy, który Was przeprowadzi przez cały proces inwestycyjny. Jest to mm, tak naprawdę jedna z najważniejszych rzeczy na początku budowy. Tutaj mogę Wam powiedzieć, że ja jako kierownik budowy mm, większość formalności za moich klientów wykonuję e, samodzielnie. Dostaję przeważnie pełnomocnictwo do reprezentacji e, przed nadzorem budowlanym, przed organem administracji architektoniczno-budowlanej. Czyli tak naprawdę za klientów robię zgłoszenie do nadzoru budowlanego. Jest to zgłoszenie kilkustronicowe, podajemy tam wszystkie dane inwestora, czyli tak naprawdę wszystkie dane, które macie w pozwoleniu na budowę, na, na pierwszej, drugiej stronie pozwolenia na budowę. Czyli wpisujemy na zgłoszeniu rozpoczęcia budowy, jest specjalny formularz na to, podajemy tam wszystkie dane inwestora, dane budowy, adres budowy. Jeżeli nie ma oczywiście adresu, to numer działki, czyli wszystkie te informacje, które są w pozwoleniu na budowę. Podajemy też, musimy tam już podać dane kierownika budowy, czyli imię, nazwisko kierownika budowy oraz musimy załączyć do tego zgłoszenia jego uprawnienia budowlane. Czyli jeżeli chcecie startować z budową, musicie już na tym etapie mieć wybranego kierownika budowy, musicie od niego dostać uprawnienia budowlane. Co jeszcze jest potrzebne? Do tego zgłoszenia musimy dołączyć oświadczenie projektanta o sporządzeniu projektu technicznego. W związku z tym, że weszły nowe przepisy kilka lat temu, jest to niezbędne też do zgłoszenia, czyli projektant z projektem musi Wam też przekazać takie oświadczenie o tym, że sporządził projekt techniczny. Tutaj trzeba też tylko pamiętać, że jeżeli oprócz projektanta projektującego mamy też projektanta sprawdzającego, no to takich oświadczeń mamy dwa, czyli głównego projektanta plus projektanta sprawdzającego.
I podpisuje to inwestor bądź podpisuje to kierownik budowy na podstawie pełnomocnictwa inwestora. No i generalnie składamy to w organie nadzoru budowlanego, który jest przypisany do waszego miejsca budowy. Czyli jeżeli, nie wiem, budujemy się w Zielonej Górze, to składamy dokumenty dla Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego dla miasta Zielona Góra. Co jeszcze dalej jest potrzebne? Potrzebujemy dziennik budowy. Jak uzyskać dziennik budowy? Tutaj też są dwie metody, jeżeli chodzi o dziennik budowy. Ja przeważnie robię to za klientów, czyli też dostaję pełnomocnictwo od klientów, wypisuję wniosek o wydanie dziennika budowy. Przeważnie te dzienniki budowy mam już gotowe u siebie. Mam krótkie bu- dzienniki budowy, kilkunastostronicowe na, na budowę domków i na przykład jednorodzinnych w tym przypadku, jak jesteśmy teraz. Jeżeli mamy większe inwestycje, szykujemy grubsze dzienniki. No i wtedy podjeżdżam do odpowiedniej instytucji, czyli, czyli albo do starostwa, albo do urzędu miasta, gminy i taki dziennik budowy dostaję. Czyli mam podbity dziennik budowy, mam zgłoszone rozpoczęcie budowy do nadzoru budowlanego. No i słuchajcie, tak naprawdę możemy rozpoczynać wtedy naszą budowę. Co jeszcze jest ważne na początku budowy, to żebyście przekazali swoje projekty architektoniczno-budowlane czy projekty techniczne kierownikowi budowy, tak aby kierownik budowy miał na bieżąco wgląd do waszej dokumentacji projektowej, żeby można było wszystkie rozwiązania tutaj na bieżąco projekt, yy, weryfikować. Co jeszcze jest ważne na takim pierwszym etapie budowy? Bardzo ważną rzeczą jest kwestia badań geologicznych. Oczywiście tutaj polecałbym to wykonać na etapie projektowania, natomiast jeszcze zdarzają się projekty, gdzie faktycznie tej geologii nie mamy zrobionej. Moim zdaniem jest to niezbędne w obecnych czasach, tym bardziej, że już wchodzimy w działki, które są praktycznie oddalone od miast. Nie budujemy już w centrach, budujemy w różnych skomplikowanych gruntach. Dlatego ważne moim zdaniem jest to, żeby zrobić badania geologiczne. Mówię, w większości przypadków badania geologiczne robimy na etapie projektowania. Projektant zleca odpowiednie badania geologowi, wyznacza sobie na działce punkty, gdzie chce mieć wykonane takie badania i firma przyjeżdża, wykonuje takie badania. Słuchajcie, jaki jest koszt takich badań? Takie badania kosztują od ośmiuset do tysiąca pięciuset złotych, zależnie też oczywiście od ilości odwiertów. Przeważnie wiercimy na cztery do sześciu metrów i mówię o takiej cenie dla, dla około trzech odwiertów. Tak, tak się u nas kształtują takie stawki. Na podstawie takiego odwiertu jesteśmy w stanie sprawdzić, Jaki mamy grunt pod działką, czy występuje woda gruntowa. Ma to olbrzymi wpływ tak naprawdę na rozpoczęcie też budowy. Z tego względu, że jako kierownik budowy na początku zwracam szczególną uwagę na badania, sprawdzamy właśnie wysokość poziomu wód gruntowych. Nawet przy wycenie wasz wykonawca zapewne też was zapyta o takie rzeczy. Z tego względu, że jeżeli, nie wiem, woda gruntowa będzie czterdzieści centymetrów pod powierzchnią terenu, to tak naprawdę nie zrobimy nic bez odwadniania takich wykopów. Ewentualnie inną kwestią jest rozpoczęcie budowy w okresie suchym. Także tutaj to są, to są dość duże, olbrzymie kwestie, które wpływają na rozpoczęcie waszej budowy. Moim zdaniem tutaj, jeżeli chodzi o geologię, nie ma co oszczędzać. Przeważnie klientom doradzam to wykonanie już na etapie budowy, przepraszam, na etapie projektowania. Słuchajcie, jeżeli nie mamy wykonanych badań geologicznych na etapie projektowania, oczywiście możemy te badania wykonać na etapie budowy, czyli przed rozpoczęciem budowy wzywamy geologa, robimy sobie trzy odwierty, cztery, maksymalnie zależnie też od wielkości naszego domu, który chcemy budować. I takowe odwierty firma nam wykonuje, weryfikuje tak naprawdę, co mamy pod spodem, jakie mamy grunty, jak głęboko mamy wody gruntowe. Także bardzo dużo informacji możemy się wtedy dowiedzieć. Oczywiście, jeżeli projektant nie zleci tych badań, no ja jako kierownik budowy nie jestem w stanie też tego narzucić, chyba że faktycznie mamy naprawdę bardzo skomplikowane grunty, widzimy to już po, po zdjęciu warstwy humusu, po, po pierwszych wykopach. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ każdą taką zmianę, jeżeli chodzi o warunki gruntowe, kierownik budowy musi ewentualnie zgłosić do projektanta. Z tego względu, że projektant, projektując wasz dom, przyjmuje jakieś założenia, tak, jeżeli chodzi o grunty, i na tej podstawie projektuje wasze fundamenty. Natomiast jeżeli jest to rozbieżne, wtedy projektant dostaje taką informację z budowy od kierownika budowy czy inwestora i jest w stanie ewentualnie podjąć dalsze kroki, tak? Czyli na przykład zdecydować o tym, że robimy posadowienie nie poprzez ławy fundamentowe, stopy, tylko na przykład poprzez wykonanie płyty fundamentowej. I wtedy takie badania pozwalają nam sprawdzić właśnie, czy posadowienie możemy realizować na przykład na, na, poziom, na, na stopach fundamentowych, ławach, czy niezbędne jest na przykład wykonanie płyty fundamentowej, która oczywiście, wiadomo, wiąże się też z droższymi kosztami. Dlatego część klientów, którzy budują naprawdę bardzo drogie domy, bardzo duże domy, moim zdaniem na etapie już zakupu działki, Część moich klientów zleca już wykonanie badań geologicznych, bo jest to koszt do półtora tysiąca złotych, to już jest, mówię, maks, a tak naprawdę jesteśmy w stanie zweryfikować, co jest pod powierzchnią, nie? Często jeżdżę po, po, po różnych terenach i obserwuję sytuację, jak na przykład rolnicy podnoszą teren, tak? Coraz więcej działek sprzedaje się już na obrzeżach miast, wsi. Coraz dalej budujemy tak naprawdę z uwagi na to, że tych działek już jest coraz mniej. No i jest to bardzo duży problem, tak? Ja jeżdżę, obserwuję, widzę rolnika, który ma na przykład pole dochodzące do granic administracyjnych miasta, widzi już potencjał sprzedaży tych pól na, na działki budowlane, natomiast teren jest bardzo nisko, tak? Czyli, czyli teren jest bardzo obniżony, występują tam jakieś, jakieś przegłębienia, kiedyś tam płynął jakiś rów. No i słuchajcie, ten rolnik to wszystko zasypuje, tak? Zasypuje to metrem syfu, totalnego syfu, jakiegoś tam najtańszego, który gdzieś, nie wiem, dostał z budowy jakiejś drogi, gdzie, gdzie robili jakieś, nie wiem, wymiany gruntu. No i słuchajcie, kupujecie teraz działkę i macie tak naprawdę półtora metra syfu, który trzeba wybrać, który trzeba zamienić na, na, na specjalną pospółkę do, do zagęszczania, jako, jako wykonanie nasypu pod wasz budynek. No i teraz to są olbrzymie koszty, tak? Miałem ostatnio taką sytuację na jednej z budów. Koszt samych robót ziemnych to było około czterdziestu kilku tysięcy złotych e, związane z wymianą gruntu, tak? No i teraz możecie sobie wyobrazić, że jakbyście zlecili wykonanie badań geologicznych przed zakupem takiej działki, bylibyście w stanie oszczędzić no, kilkadziesiąt tysięcy złotych na robotach ziemnych, tak? Które, które, które już by odpadły. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie rozpoczęcia waszej budowy, odnośnie startu, formalności, które są związane z rozpoczęciem budowy, zgłoszeniami, nie wiem, nie potraficie wypełnić dokumentów, możecie napisać w komentarzu, na pewno e, będę starał się tutaj odpowiadać, wam pomagać. Także, także jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to śmiało piszcie. Ewentualnie zapraszam do kontaktu w wiadomościach. A my kończymy na dzisiaj, także takie pierwsze podsumowanie formalności związanych z rozpoczęciem budowy wydaje mi się, że mamy za sobą i spotykamy się na kolejnej budowie. Jeżeli oczywiście podoba Ci się mój film, zapraszam do dawania łapek w górę i zapraszam też do subskrybowania mojego kanału. Jest mi niezmiernie miło, że nasza społeczność się powiększa. Także będę też bardziej zmotywowany do tego, żeby tych filmów nagrywać więcej i dzielić się z Wami tutaj moim doświadczeniem i inwestycjami, które, które, które wspólnie z moimi klientami realizuję.